sześćdziesiąt złotych. Co oni te choinki z Dubaju sprowadzają? To znaczy dobrze, dobrze, niech sobie i stówę kosztuje. Im drzewko jest droższe, tym więcej trafi do mojej kieszeni. A raczej do gardła. <laughs> Ech, Irenka, Irenka. Baba to jest jednak baba. Robię cię jak chcę. Aż mi cię czasem szkoda. A jak wróci? Prędko nie wróci, dopiero co pojechał kupić tą choinkę. Tak pachnie sześćdziesiąt złotych. Tak pachnie dwa razy pół litra. I trzy piwa. <laughs> Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy pół litra zaraz w gardło dam. Pada śnieg, pada śnieg i ręko przygłupie. Za sześć dych choinki w życiu ja nie kupię. O, i gotowe.